Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dawno już nie byłam tak podekscytowana, a jednocześnie zestresowana nagrywaniem filmu, dlatego że dzisiaj po raz pierwszy będę mierzyła suknie ślubne przed kamerą. Ja moją suknię ślubną mam już wybraną. Ogólnie w tym roku biorę ślub. Jestem panną młodą dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale już mniej więcej w połowie zeszłego roku wpadłam na pomysł serii filmów, gdzie będę mierzyła suknie ślubne troszkę z niższej półki cenowej. Dzisiaj na przykład weźmiemy pod lupę Zalando i suknie poniżej tysiąca złotych. I w ogóle chcę powiedzieć, że do nagrania tej serii zainspirowała mnie Kasia, która przepięknie wyglądała na swoim ślubie, a jej sukienka była właśnie z Zalando. Sama już wiem z doświadczenia, że ceny sukien ślubnych są naprawdę wysokie. Nie każdego stać, nie każdy ma ochotę wydawać tyle pieniędzy na suknię ślubną, nie każdy chce, nie każdy potrzebuje tego. I myślę, że fajnie jest też wiedzieć, że w niższych cenach, niekoniecznie kilku tysięcy albo kilkunastu tysięcy złotych, albo kilkudziesięciu tysięcy złotych nie trzeba wydawać na suknię ślubną, żeby wyglądać po prostu przepięknie. Suknie, które tutaj się znajdują, są w przedziale od dwustu do tysiąca złotych. Jedna sukienka chyba tam kosztuje tysiąc sto. Także to jest nasza, że tak powiem, górna półka. Ale co ja zauważyłam w momencie zamawiania już na Zalando, że oni również też mają troszkę droższe sukienki, powiedzmy od tysiąca do pięciu tysięcy złotych. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć przegląd tych droższych sukienek, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Ja już bez przedłużania przebieram się, dlatego że mamy tutaj naprawdę cuda. O tak, myślę, że lepiej będziecie widzieć. Po prostu cuda. To jest jedyna krótka sukienka, jaką wybrałam. Reszta to są długie, ale po prostu ta kosmos. Ogólnie w tym roku dosyć sporo będę wrzucała takiego kontentu związanego ze ślubem, z organizacją, z ubraniami, z sukienkami, z butami i tak dalej. Z tego względu, że po prostu w tym roku biorę ślub i łączy się to bardzo z moją obecną sytuacją i, że tak powiem, cztery albo pięć razy bardziej czuję taką więź z samym tym tematem. Natomiast z tych przeglądów myślę, że każdy może skorzystać, dlatego że jakby białą sukienkę można założyć zawsze i wszędzie. To nie jest tylko na ślub, więc jeżeli któraś z tych sukienek Wam wpadnie w oko, a na przykład jedziecie na wakacje i potrzebujecie białej kreacji, myślę, że też jest szansa, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Zacznę od tej cudownej bezuni, bo nie ukrywam, że mam po prostu malutką obsesję. Zarówno jak zamawiałam tę sukienkę, bardzo mi się spodobała na modelce, przepięknie wygląda na wieszaku i też muszę powiedzieć, że jest taka bardzo urokliwa, jak mam ją po prostu na sobie. Ale na czym muszę się koniecznie skupić, to są detale. To są przepiękne, małe perełki, które są po całości na tym tiulu.
Poprzyczepiane zarówno na rękawach, ale też właśnie tutaj na spódnicy. Ogólnie wydaje się to być naprawdę porządna sukienka. Ten tiul na rękawach, on przepięknie tutaj odstaje. Jakby to nie jest, wiecie, taki flak, taki frędzel, który po prostu wisi na ramionach, tylko tutaj wszystko przepięknie jest skrojone. No po prostu dosłownie taka wróżka. Dla mnie osobiście ta sukienka to jest bardziej opcja na drugą sukienkę, do pobawienia się, do potańczenia, ewentualnie taka sukienka na przykład na e, panieński, albo po prostu sukienka na lato. Chociaż wiem, że są też te bardziej odważne panny młode, które myślę, że świetnie też by wyglądały w tej sukience jako po prostu w swojej sukience ślubnej. Rozmiarowo jest bardzo uniwersalna, z tego względu, że ona tutaj jest zrobiona z gumy i po prostu tutaj jest mnóstwo miejsca na większy biust od mojego. Plus jeszcze jeden element, w którym ja osobiście jestem zakochana, a mianowicie te białe guziczki przeciągnięte po całości tutaj wzdłuż. No to jest dosłownie najlepszy element. To jest taka wisienka na torcie, która dopełnia całą tą bajkowość tej sukienki. Po prostu cudo. Dla porównania, ta suknia to już jest typowa panna młoda, syrenka, obcisła, po prostu old Hollywood style. Rzeczywiście, co muszę przyznać, to że ta suknia przepięknie tworzy sylwetkę, przepięknie ją dopełnia. Że tak powiem, w odpowiednich miejscach mamy akcenty, które sprawiają, że ta sylwetka wygląda po prostu dobrze. Między innymi fakt, że tutaj ten dekolt, on jest taki pociągnięty. Ja się tych wszystkich rzeczy dowiedziałam właśnie w momencie, gdy ja szukałam swojej sukni ślubnej. Ten taki wydłużony dekolt, on świetnie się sprawdzi w momencie, gdy jesteście troszkę niższe, dlatego że on po prostu wydłuży sylwetkę. Dodatkowo, co tutaj jest świetnego, to są te boki. Ja po prostu jestem zakochana w tych akcentach, dlatego że one również też ym, zarówno wydłużają sylwetkę, ale patrząc od frontu, ta talia robi się węższa. Sukienka kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę bardzo mało, jak na suknię ślubną, ale da się to też właśnie wyczuć w materiale, ponieważ jest to taki typowy, tani materiał, taki typowy nylonowo-poliestrowy materiał, który również prześwituje i o ile, zobaczcie, ta góra ma podwójny materiał, tak już cała reszta oraz tył to jest pojedynczy materiał, który niestety, ale prześwituje. Ona będzie potrzebowała bardzo niewidocznej bielizny, a najlepiej w ogóle iść bez majtek. Ogólnie uważam, że jak za takie pieniądze ta suknia robi Wszystko, co suknia ślubna powinna robić i nawet więcej, dlatego że rzeczywiście ta sylwetka jest tutaj przepięknie, że tak powiem, wykreowana. Natomiast trzeba też zwrócić uwagę właśnie na materiał, na wykonanie. Moja pierwsza myśl, jak założyłam tę sukienkę, to na kogo oni szyją, że ona jest spoko tutaj w biodrach, ale biust to ja nie wiem, jaki trzeba mieć, żeby tutaj to wszystko wypełnić. Natomiast chwila po prostu, yy, że tak powiem, rozgarnięcia umysłowego przyszła i stwierdziłam, że to w sumie jest bardzo spoko opcja. Ona jest na mnie totalnie za duża w biuście, ale jakby ja nie mam największego biustu na świecie. Są dziewczyny, które mają podobne wymiary do mnie w biodrach, ale mają większy biust. Mam wrażenie, że w tej sukni jest to zrobione po prostu specjalnie, żeby każda dziewczyna mogła do siebie dopasować tę sukienkę. Po prostu trzeba by było wziąć tę suknię do krawcowej, odpowiednio ją wymierzyć, dopasować, tak aby była po prostu idealnie skrojona do każdego rozmiaru biustu tak naprawdę. Mi ta suknia podoba się bardzo, zarówno swoim minimalistycznym krojem, ale też bardzo podoba mi się materiał, ponieważ jest to materiał gładki. Jest on o wiele bardziej przyjemny niż materiał z poprzedniej sukienki. Tamten to jest taki serio totalnie najtańszy poliestrowy materiał do sukienek, gdzie w momencie, gdy na przykład macie suche dłonie, to po prostu przejeżdżając po tamtej sukience czuć, jakby czuć wszystko. Ma podwójny materiał. Pod spodem jest halka pociągnięta po całej długości, która przepięknie po prostu jakby tutaj nic, nic nie prześwituje, nic nie widać i to też jest super. Dodatkowo mamy tutaj tren. Ja osobiście jestem wielką fanką trenów i ta sukienka kosztuje, uwaga, trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Jak na suknię ślubną to jest bardzo dobra cena i jak na jakość tej sukni ślubnej ja uważam, że to jest po prostu rewelacyjna cena. Mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem w biuście, leży jak leży, to wszyscy widzą, ale jeżeli chodzi o biodra, o tą dolną część sukni, to miodzio. Ta z kolei jest to nasza najdroższa suknia w całym zestawieniu, ta za tysiąc sto złotych. Ogólnie większość sukienek, większość sukni ślubnych dostępnych na Zalando e, są to raczej właśnie syrenki, są to bardziej obcisłe sukienki, ewentualnie są to suknie lejące, luźne. Raczej nie znalazłam egzemplarzy typu księżniczka, żeby po prostu zwrócić na to uwagę i stwierdzić, ok, wezmę, przymierzę. E, większość tych sukienek to są raczej właśnie takie suknie przy ciele. Powiem Wam tak, ta suknia jest ładna, jest naprawdę bardzo ładna. Bardzo mi się podoba ten przód. Tutaj mamy dosłownie wstawiony gorset, taki prawdziwy gorset z prawdziwego zdarzenia i to jest, jak tak patrzę, jedyna suknia, która ma właśnie wstawiony gorset. Dodatkowo mamy tutaj materiał z drapowaniem, który mam wrażenie, że naprawdę przepięknie wygląda. Sama suknia jest długa, posągowa, ma leciutki tren, materiał ogólnie w odczuciu jest ok.
Aczkolwiek jest to materiał bardziej prześwitujący niż na przykład nasza poprzednia sukienka za trzysta dwadzieścia dziewięć złotych i szczególnie jest to widoczne na wszystkich szwach z tyłu sukienki. Ja mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć, w biodrach leży rewelacyjnie, w biuście, tutaj w gorsecie jest na mnie troszkę za duża, więc to też jest opcja, żeby po prostu dopasować tę sukienkę do waszego biustu, ale dla mnie osobiście ona ma za dużo takich mankamentów wizualnych, żeby po prostu ją kupić jako suknię ślubną i też nie jest najtańsza, dlatego że prawie tysiąc dwieście złotych to, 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 to nie są najmniejsze pieniądze. Ale nie ukrywam, ogólnie patrząc na mnie w tej sukni, jest Hollywood, jest klasa, jest prostota, jest elegancja, przepiękny ma krój, przepiękny ma kształt, przepięknie tutaj też talię dodatkowo podkreśla. Naprawdę sam kształt tej sukni jest po prostu miodzio. Ta plakieta wielkości płyty indukcyjnej, mam wrażenie, że trochę przesada. No ale okej. Ta suknia to kolejna taka propozycja przy ciele. Tutaj dodatkowo mamy akcent, mamy taką falbanę. Z jednej strony spoko, dlatego że w momencie, gdy mamy jakieś mankamenty, nie chcemy pokazywać brzuszka, to tutaj tym można sobie to delikatnie, że tak powiem, zakryć, zakamuflować. Dodatkowo mamy taki drugi asymetryczny akcent idący tutaj z przodu i tutaj dodatkowo mamy wstawiony taki metalowy pasek. W momencie, gdy ja bym chciała usiąść, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj dosłownie powstaje kieszeń. Ja nie wiem. Może to jest po prostu na telefon. Jakby, czy wy widzicie, że ja mam gdzieś telefon? Zagadka rozwiązana. I na każdym zdjęciu, w momencie, gdy siedzicie, to macie taką bulwę z przodu, dosłownie dodatkową kieszeń, nie wiadomo na co. Ja uważam, że ta sukienka jest bardzo fajnie zaprojektowana sylwetkowo, aczkolwiek no w praktyce tutaj pewne rzeczy... No mamy nieścisłości, które wyglądają wręcz komicznie. Ma ona podwójny materiał, nigdzie nie prześwituje i to akurat w tej sukni jest super. Kosztuje czterysta złotych. Dla mnie ona osobiście jest raczej na nie... Po prostu. I nasza ostatnia suknia za czterysta czterdzieści złotych. I jest to suknia właśnie dla takich minimalistycznych panien młodych. Ja uważam, że ta suknia po prostu przepięknie by wpasowała się w taki typowo włoski klimat. Ślub we Włoszech, ewentualnie ślub na plaży albo w jakimś innym takim tropikalnym klimacie. No po prostu ta opcja zdecydowanie jest na taką uroczystość. Jak możecie zobaczyć, ta sukienka to jest raczej taka złamana biel, trochę idąca w stronę koloru kości słoniowej. Jest ona satynowa, lejąca, tutaj przepięknie właśnie też ten dekolt się leje, ten materiał, no, no cudownie to wygląda. Dodatkowo ma ona tren, ma ona w ogóle z tyłu na środku, że tak powiem, rozcięty materiał i właśnie doszyty dłuższy tren. Uważam, że ta suknia wygląda naprawdę z klasą i jak za czterysta złotych to jest po prostu Świetny materiał na suknię ślubną. Ale mimo takiego ślubnego klimatu, ja mam wrażenie, że ta sukienka, ona świetnie się sprawdzi też na inne różne okazje. Nawet jeżeli jakaś panna młoda zdecydowałaby się pójść w tej sukience jako w swojej sukni ślubnej, to później mam wrażenie, że równie dobrze tę sukienkę mogłaby nałożyć na wiele innych okazji. Urodziny, jakieś garden party, po prostu wiele, wiele możliwości. I kończąc już ten film, mam trzech swoich faworytów. Mój pierwszy faworyt to jest właśnie ta sukienka. Mój drugi faworyt to jest sukienka z totalnie za dużym biustem na mnie. I mój trzeci faworyt to jest ta króciutka sukienka, która po prostu jakby to nie jest tylko sukienka ślubna. To jest sukienka na wiele różnych okazji, chociażby na lato, więc ona jest po prostu sama w sobie totalnie urocza, totalnie przepiękna. Cała reszta wyglądała spoko, moim zdaniem bez szału. Dajcie znać, która z tych opcji Wam wpadła w oko. Jestem bardzo ciekawa, w ogóle dajcie mi znać, co, jak, jak Wam się podoba cała wizja tej serii. Będzie mi bardzo miło, jeżeli też zostawicie łapkę w górę. My się widzimy oczywiście w kolejnym filmie. Pa, pa!